Zapraszamy do obejrzenia projektu tygodnia. Dziś prezentujemy wyjątkową aranżację otoczenia domu jednorodzinnego z wykorzystaniem płyt dużego formatu oraz elementów dekoracyjnych DROGBRUK. Uwagę przyciąga różnica poziomów, która stała się okazją do wykonania efektownych donic. W projekcie nie tylko pełnią one funkcję technicznego zabezpieczenia, ale przede wszystkim są miejscem na ozdobną roślinność. Na podjeździe zastosowano Veronę o wymiarach trzydzieści na sześćdziesiąt centymetrów, natomiast na dojściu do drzwi wejściowych wykorzystano płytę Talamona w rozmiarze pięćdziesiąt na sto centymetrów. W głębi ogrodu zaplanowano miejsce na ognisko połączone z domem, lekko wyglądającą ścieżką wykonaną również z płyt Talamona położonych w trawie. Szukasz rozwiązań dla swojej inwestycji? Skorzystaj z doświadczenia projektantów DROGBRUK. Zamów projekt na w w w kropka projekt kostki kropka p l.